Witam Państwa bardzo serdecznie. Jako że zbliżają się wakacje, wiele osób planuje urlopy. My rozmawiamy dziś z panem Michałem Szererem, współwłaścicielem biura podróży Bonus Travel.
Witam serdecznie.
Proszę nam na początek powiedzieć, jak w tym roku przedstawia się letnia oferta.
W tym roku biura podróży przygotowały liczną ofertę dla swoich klientów. Największym zainteresowaniem cieszą się wczasy pobytowe, w którym to klienci kupują pełne pakiety, w których to znajduje się najpierw transport lotniczy albo autokarowy, zakwaterowanie, ubezpieczenie, wyżywienie, które sobie klienci wybiorą. Równie dużym zainteresowaniem cieszą się wycieczki objazdowe. To coś dla klientów, którzy nastawieni są na zwiedzanie. Kolejną rzeszą klientów, która licznie odwiedza biura podróży w tym roku, są klienci nastawieni na zakup pewnej tylko usługi w biurze podróży, takim jak hotel, pensjonat albo transport. Resztę wczasów czy swojego wyjazdu organizują sobie sami.
Jakie kierunki turyści wybierają najczęściej?
Wszystko zależy od preferencji wyjazdowych klientów, ponieważ klienci preferujący wypoczynek pasywny na leżaku, na plaży, w kąpieli słonecznej będą wybierali kierunki, w których to słońce będzie zapewnione. Czyli będą to wczasy lotnicze do Egiptu, do Grecji, do Hiszpanii, do Turcji. Klienci, którzy decydują się na bliższe kierunki, wybierają autokar. Tutaj króluje zdecydowanie Chorwacja i Włochy oraz hit tego sezonu ze względu na niską cenę jest to Czarnogóra. Klienci wybierający aktywny wypoczynek wybierają kierunki europejskie, w których można dużo zwiedzać, czyli na przykład Francja z Paryżem i zamkami nad Loarą, Włochy z Rzymem, Wenecją, Florencją, stolice europejskie jak Wiedeń, Bratysława, Budapeszt, albo coraz bardziej popularny Wschód, czyli Wilno, Lwów, a nawet Krym, który mamy w tym roku w swojej ofercie.
Czy biuro podróży Bonus Travel oferuje klientom wyjazdy z Sieradza?
Jak najbardziej cieszy nas to, że możemy naszym klientom zaproponować wyjazdy z Sieradza. My jesteśmy turoperatorem, który realizuje wyjazdy zarówno indywidualne, jak i grupowe. Nasi klienci mogą wypoczywać i zwiedzać takie kraje jak Chorwacja, jak Czarnogóra, jak Francja, również kierunki wschodnie, jak Ukraina na przykład.
Obsługujemy sporą rzeszę klientów, którzy wyjeżdżają z Sieradza. Cieszy nas również fakt, że nawet dla klientów, którzy wybrali wczasy lotnicze i muszą dostać się na lotniska, przygotowaliśmy specjalne bonusy. Każda rezerwacja wczasów w biurze podróży Bonus Travel premiowana jest bezpłatnym parkingiem przy lotnisku albo talonem paliwowym, który można zrealizować na stacji.
Wielu klientów zamiast przychodzić do biura, woli zakupić wycieczkę przez internet. Dlaczego jednak warto przyjść do biura? Czy klient w ten sposób może coś zyskać?
Ja polemizowałbym z teorią kupywania wczasów przez internet, szczególnie po zeszłorocznych wydarzeniach. Ma Pani rację, rzeczywiście mnóstwo klientów sprawdza oferty przez internet, sprawdza opinie na temat danego wyjazdu, turoperatora, ale ostatecznie przychodzą do biura podróży. To my jesteśmy fachowcami w tej dziedzinie, to my mamy doradzić, to my mamy wiedzę, którą zdobywamy na licznych szkoleniach, którą staramy się przekazać naszym klientom, aby ten wypoczynek był w 100% taki, jakim sobie klienci go wymarzyli. Przychodząc do biura podróży, klient ma komfort kompleksowej obsługi własnej rezerwacji.
Jak aktualnie wygląda sytuacja na rynku turystycznym?
Stabilnie. Myślę, że stabilnie. W tej chwili spora część wczasów jest już wykupiona wśród turoperatorów. Kontyngent został zmniejszony od zeszłego roku, dlatego podejrzewam, że w tym roku będzie mniej ofert typu last minute, ze względu na to, że miejsca w środkach transportu, takich jak samolot czy autokar, są już powyprzedawane. Klienci powinni wcześniej pomyśleć o własnych wczasach.
Bardzo dziękuję Panu za rozmowę, a Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.